Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek, no bo tak, mamy nowy sezon, jakby sezon taki SpongeBobowy. <laughs> Tutaj Kuba mi kupi ten karnet plus. Się bardzo cieszę, bo będę miał tego Skalmara Mortisa. Fajny skin chyba. I tak, a mamy posiłek mocy za darmo, dobra. To możemy sobie odebrać. Gąsienicowa bańka. Okej, fajnie. I dodatkowo mamy za darmo jakby tutaj do odebrania 1100 jakby takich o krabowej forsy. I jeszcze odkryłem taki kod QR na internecie, który daje za darmo 1000. I to działa ogólnie, bo już sprawdzałem, znaczy no, moje siostry sprawdzały i to działa. Jestem już trochę zmęczony, więc jak coś to ten, ale mamy 22:51. Więc no. Dobra, więc teraz odbiorę sobie moją darmową krabową forsę. Okej, i mamy już naszą nagrodę. Jej, uhu, dobra. Nie wiem, czy sobie coś kupić. Ale chyba nic nie możemy, chociaż... Nie no, nic nie możemy. No, co to przyszło? Aha, voucher redeem. No, dobra. Tutaj mamy no... O, co to jest? Trafiło. O! A co to jest premia? Aha. No to fajnie. A tutaj co mamy? A to chyba nie. A właśnie. Agent V odblokowała Mo, bo sobie zmieniła z tam Amber chyba, tak, Amber na właśnie Mo i dostała Mo. Jaka jest ta nowość? Albo jestem ślepy, albo nie ma tego. Tu jest przecież jeden, że jest jakaś nowość. To nie wiem, jak wezmę do kogoś, to co? No nie, no dalej to mam. Czekaj, muszę się przyjrzeć dokładnie. Przecież nigdzie nie ma.
Albo ja ślepy jestem, nie wiem. Na pewno będzie tak, że ja jestem ślepy. Ślepy. No nie ma, mi się wydaje. Możecie dołączać do Zielonix Team. O, fajnie, ktoś wszedł i, znaczy wyszedł i wszedł. No to możecie dołączać do Zielonix Team. O, ta już się ustawiła, nie? Ale to fajnie wygląda. Zobaczymy, jak już wbiła tego Moe. Ty, nawet, nawet. No. No dobra, to ja chyba sobie też zmienię. Dobra, zmieniam. Ja już tyle razy zbieram na tą melodię, chyba już bym normalnie ją chyba już odblokował chyba 5 razy, ale za każdym razem była jakaś nowa postać, na którą zmieniałem sobie, no i ją odblokowałem, nie? No dobra, no to zmieniamy. Mhm, przełącz. Dobra. Ale to kozacko wygląda. A czemu nie ma go? Czekaj. Muszę coś zobaczyć. Aha, on ma jakby dwie animacje. Taką w tym mechu i taką zwykłą. Aha, no to fajnie. O, jest. A nie, na ostatniej rzadkości. Nie, to nie. Ty, co jest? O, miałem jakiegoś laga. Bo właśnie kiedyś nie można było z powrotem zmienić na to, a teraz już można. Właśnie, ciekawostka, pewnie o tym nie wiedzieliście. Zadymiarze mają jakby swoje hitboxy. No i teraz pewnie wiele osób mnie zjedzie w komentarzach, że nie, bo te kółeczka to są hitboxy. Właśnie wiele osób też tak myśli, ale jest to nieprawda. No i aktualnie Moe ma, w sensie ma najmniejszy hitbox. Ale ja muszę coś zobaczyć. W ogóle to jest fajne, że teraz piszę takie a few moments later. Muszę coś zobaczyć. Okej.
Bo jest takie coś, jak się dobrze ustawi tym Moe, to nawet można 4000 zadać. Kurde. To jest ciężkie chyba. W którym momencie to wybucha? Tutaj jakby. Okej, tutaj gdzieś mniej więcej. Okej, 2400, ale. O! Teraz zadało 3600. No to trzeba to zrobić tak jakby. Nie wiem. Dobra, walić. Ten sposób jest też fajny. Ta machina tyle zadaje, że to jest szok. To tak szybko rozwala system. Pyk i już nie ma typa. No więc Moe ma najmniejszy hitbox. W ogóle on jest taki słodziutki, jest taki malutki. Ja nawet nie czuję, że rymuję. Dobra. Boom. Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Dobra. Dobra. Więc tutaj mamy starcie z Tercetem i polowanie na meduzy. Ja w to jeszcze nie grałem ogólnie. Pierwszy raz wchodzę do Brawl Stars, jak jest to wydarzenie. Forgotten Land. Fajne. Dobra. XD, jaki błąd śmieszny. Piszę na dole tutaj rankingowy. Jakby. Okej. Dopiero jak kliknę SpongeBob, to jest SpongeBob. Dobra. Ale możemy na przykład spróbować zagrać to starcie z tercetem. I sobie to weźmiemy sobie to na Gale'a. I co to robi? Po co? To wyszło.
Znaczy nie pierwszy raz jakby odkąd jest SpongeBob, tylko jakby to powiedzieć, pierwszy raz odkąd są te tryby, o, bo to już chyba było wcześniej, albo nie wiem jak, albo nie wiem, dobra, nie pamiętam, jak to w końcu jest. Ale jest taki błąd, że jeśli dobrze w odpowiednim czasie jedna osoba, która żyje, wejdzie do strefy, to kolejna się... I fajne. Aha, ale to mogą być tylko jedne naraz, tak? Dobra. Ej, nie, ale to jest niezłe. Tylko jak to działa niby? Oj, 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 tutaj. Dobra. No jest taki błąd, że ogólnie jak się wejdzie do tej strefy, w odpowiednim momencie jedna osoba, która żyje jeszcze, tak się kolejna zrespi, to ta umiera, później kolejna się respi i tak cały czas. I tak można w nieskończoność siedzieć w tej strefie, więc fajne to jest. Znaczy nie wiem, bo tego nie testowałem. Ogólnie po pierwsze nie mam osób, a po drugie zapewne jakbym to próbował, to bym nawet by to nie wyszło. Dobra. Sandy wyjaśniony i pan wyjaśniony. O, krabowa forsa za darmo, dziękuję. Jak za darmo, to trzeba brać. A few moments later. <laughs> Kocham to. Ale mnie wszystko boli. Ogólnie to teraz na tego Mo tak często idzie napotkać, że naprawdę to jest... Ale fajny spray. A ciekawe, czy on jest na zawsze. Jak na zawsze, to fajnie. A jak nie, no to szkoda. Nie, no te modyfikacje SpongeBobowe są genialne, nie? I ten kraboburger, który dookoła tej Meg siedzi. Znaczy no lata jakby. Tu, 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 tu. Bo ogólnie jeśli chodzi o te hitboxy, co wam mówiłem, no to w najmniejszym to na pierwszym miejscu jest Mo, na drugim Kruk, a na trzecim Max. Dlatego tacy popularni youtuberzy grają właśnie takimi postaciami.
Ej, ale czekaj. O, Star Dropik. Dlaczego jak się dostaje tutaj trzecie miejsce, to się dostaje tak pucharki? Ej, jakby... Nie wiem, czy to powinno tak działać. Jakby okej. Spoko. Spróbuję Edgarem, bo pewnie to... A jak ja Edgar nie mógł mieć? Szpatułka. Szpatułka krąży od czasu do czasu wokół ciebie, gdy wrogowie mają mało punktów życia. Dobra. Bierzemy Edgarka. Ja tego nie odbieram, bo ja właśnie to niechcący odebrałem, te punkty mocy. Ej, ale te emotki są kozak. A co tutaj bym wybrał? Mam tutaj do wyboru tylko kredyty i Hanka. No jakby ja bym wolał kredyty, no bo Epic jest za 925 kredytów. W ogóle pierwszy raz widzę ten tytuł. Fajny, kanciastoporty. Ej, czajcie nazwać się SpongeBob i mieć ten tytuł. No i mieć SpongeBob kanciastoporty. I za każdym razem jest ta animacja. Ale fajne. A jak... Czekaj, pokaż to. A jak klikniesz w ekran, to nagle ci pojawia strzałka cofnij. Ej, ale... <laughs> Ta ikona gracza Sigmy, nie? Ona mówi wszystko, nie? Nie, ja to muszę wypróbować, bo normalnie mnie coś weźmie, jeśli ja tego nie wypróbuję, nie? Dobra, czyli to będzie mój przyszły skin, tak? Którym będę grał. Pokaż to. Jakie to jest kozackie. A pokaż to, pokaż to. Nie, no to jest... To jest chore, jakie to jest potężne. Boom. Boom. A pokaż to. Aha, to są zwykłe nietoperze. Szkoda, ale... Nie no, piękne. Cudo. W skrócie. Aha, i to epickie. Myślałem, że to będzie coś... Nie wiem. Nie no, legendarny to nie zasługuje, ale... Dobra. Ale ta emotka Sigma the best. Czy to jest taka Sigma? A tu? Aha, tu jest takim rodzajem, no to fajna animacja.
No good, good. A ten drugi? Ten? A no to ten też. On też jest fajny, taki różowy. Mhm. Aha, jak nowa kolekcja SpongeBob, powiadasz. Nie, ale to jest Sigma. I ten spray. Piękny. Aha, Mistrzostwa Świata Brawl Stars są, no fajnie. W ogóle ja bym to chciała, ale nie wiem, czy na to się opłaca wydawać moje gemy. Nie wiem, nie znam się. Czy się to opłaca, czy to się nie opłaca. Dobra, no to co, widzowie? Lecimy. Ta gra Edgarem. A few moments later. <laughs> The best. Ja mam taki pomysł, gdybym ja pracował w Supercellu, to ja bym to tak zrobił, że na przykład jakby, nie wiem, nie łączyło już od minuty kogoś. Znaczy no, nie łączyło graczy już od minuty, to by było takie 2000 years later. 2000 lat później. No fajnie, mamy dwa Edgary. Aha, tak wygląda ta szpatułka, no to nieźle. Dobra, dobra, nie, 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 nie. <gasps> Jakim prawem? Ten to się Gold jeszcze nazywa, nie? Wywalaj, wywalaj. Dobra, myślałem już, że zginę. Dobra, chyba wskakuję w tego. Nie, bo on. O, on ma ta emotka. To jest za złoto jeden, więc widzę, że tutaj gracz taki jak ja. Nie, to jak taki mocny gracz, to on na pewno na 100% jak ja w niego skoczę, to on ucieknie, nie? O kurde, nie no, ta szpatułka to the best. A ten też ma taką. No to nieźle. Uciekaj, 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 uciekaj. Aha, on był sam, dobra. To teraz przynajmniej. Dobra, dobra, dobra. Ja zamiast się gapić na mnie, to ja się gapię na innego typa. Ej, no. Nie, nie zgin teraz. Nie zgin, nie zgin. Ale. Jak to? Bez sensu. Wcześniej było plus 2 za. Ja wiem, że to zależy od pucharków, ale. A, nie można zagrać ponownie, bo on ma. Kurde. Ale ten Primo też fajny.
Gacuś. A tak się kliknie Gacusia tylko. He. Fajne. On czasem jest gdzieś indziej. O, tu na przykład jest teraz. Teraz tu. Też, no właśnie, obok El Primo może być. Też tu. Wszędzie się chowa. Kurde. Ej, mój kuzyn gra z Irlandii. Tu u niego jest teraz 22:10. Chyba, tak. Na słoik wszedł. Ej, teraz go nie... Aha, bo to nie jak się kliknie w Gacusia, tylko ten znak zapytania chyba. Dobra, widzowie, nie wiem. Jeszcze trochę pogram i to by było chyba na tyle. Bajo.